Witam Was, drogie rybcie, z tej strony wróżka Kalina. Rozłożę dzisiaj horoskop noworoczny na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. E, co Was będzie czekać w miłości, finansach, zdrowiu. Zapraszam serdecznie na czytanie indywidualne, horoskopy noworoczne, ponieważ musicie pamiętać, że tutaj jest energia ogólna wszystkich rybek, tak? Ale każdy z nas ma odmienną linię życia, różne wydarzenia, tak? I fajnie sobie sprawdzić pod siebie horoskopem indywidualnym. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, czekam od Was na wiadomości. Zaczynamy. Oczyszczamy pomieszczenie z wszystkiego złego. Niech mój Archanioł Stróż połączy się z energią Wszechświata. Niech mi podpowie, co będzie czekać rybcie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Horoskop noworoczny, rybki, miłość, finanse, zdrowie, co ich będzie czekać w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Horoskop noworoczny. Już tutaj wypadła karta bardzo dobra jako pierwsza. Królowa Denarów. Oświecenie Was samych. Słuchajcie, w tym roku jakieś przebłyski możecie mieć e, przyszłości, czyli coś Wam może z góry podpowiadać, e, w jaką, w jaką iść stronę, żeby spełnić swoje marzenia, możliwości. Dobrze, miłość, single. To jest taka karta ogólna. Single w miłości. Wy nie dostrzegacie, słuchajcie, rybcie, kogoś, kto stoi koło Was. Nie idźcie gdzieś daleko w poszukiwania tej miłości. Ona jest w Waszym otoczeniu i pojawi się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Karty mówią, że jeżeli będziecie kogoś szukać z daleka, drogie rybcie, to trochę ta osoba okaże się oszustem, może tylko zależeć e, tej dziewczynie lub temu e, facetowi, tak? E, na romansie po prostu. Taka płytka miłość. Bardziej to jest ktoś z otoczenia i możecie go poznać e, przez internet albo przez wasze najbliższe środowisko. I rybcie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku samotne jak najbardziej e, Ta miłość się u nich zadzieje, jeśli odpowiednio e, wybiorą, bo jest tu karta cesarzowej, czwórki było spełnienie, czyli e, takiego szczęśliwego związku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Także no, będzie się działo, będzie owocnie, dużo randek, spotykania się z ludźmi. Widzę, tu jest jakieś pisanie internetowe z tym mężczyzną. Tylko jeżeli wy już pójdziecie dalej w ten internet i kogoś z daleka bardzo poszukacie, no to się troszeczkę rozczarujecie. Jeżeli wybierzecie odpowiednio, czyli z najbliższego otoczenia środowiska, to będzie wszystko ok i spełni się to wasze szczęście o miłości. Natomiast stałe związki... Hmm. Trochę przybije was jakaś ustawa, słuchajcie. Jakieś opłaty z czymś związane. To będzie dotyczyło ogólnie czegoś ze świata. Ale jest też jakieś spełnienie, co jakaś osoba wam podpowie z rodziny, młoda dusza. I tak naprawdę mm, jakby los się do was uśmiechnął. Jest karta gwiazdy spełnienia, czyli będzie jakieś wydarzenie w świecie, które będziecie musieli razem z partnerem przerobić. Będzie to dotyczyło pieniędzy, różnych ustaw, umów. E, może też jak, jakby tak zawirowanie waszych planów na przyszły rok. Ale za niedługo coś się odmieni i jakaś właśnie osoba z rodziny wam podpowie, w którym iść kierunku i dokonają się jakieś wielkie zmiany na bardzo dobre dla was finansowo i rodzinnie, tak? W miłości też wszystko w porządku, tylko mówię, ten jeden problem taki będzie, on może być e, tutaj w najbliższym e, czasie nadchodzącego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jakieś e, po prostu mm, nowe przemyślenia, co robić, w jakim kierunku pójść, e, w co inwestować, może razem z małżonkiem czy partnerem, mm, czy swoją kobietą, tak? No, takie rzeczy mi się tutaj pokazują. E, u większości z Was e, będzie spokój, harmonia w związku. Mówię tylko problemy z zewnątrz, jak zwykle się powiada-, pojawiają u rybek. E, Także tak to wszystkim wygląda. Dobrze, teraz lecimy do spraw finansowych. Rybcie. No pięknie, karta mocy. Będziecie musieli pokonać jakąś głupotę ludzką w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, słuchajcie. Wy sobie poradzicie z tym. To będzie związane z jakimś dokumentem, ale tak jakby do Was przyszła jakaś dobra wiadomość, informacja. No nie wiem, pomimo, pomimo jakiegoś tam problemu, nie, że coś Was przytłoczy, drogie rybcie, to ten rok pokaże jakieś takie bardzo zmiany na dobre. Jest karta spełnienia, co sobie tam nie zaplanujecie w przyszłości, to się wydarzy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Spełnienie marzeń, oczekiwań, zdanie jakichś kursów, podjęcie może jakiejś inwestycji, swojego biznesu. Tutaj karty są bardzo dobre, ale to musi trochę przeciągnąć się w czasie w tym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Także nie będzie to rok dla Was zły, słuchajcie. Natomiast zdrowie. Co, drogie rybcie, w zdrowiu powinny wiedzieć i uważać? Chyba będziecie mieć problem, słuchajcie, z migrenami i ściśnieniem. Tutaj się u Was często to będzie pojawiać w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a jest to spowodowane jakimiś zmianami atmosferycznymi na Ziemi. Może czujecie drgania, bo jesteście wrażliwi. No coś, co się dzieje na świecie z tym ciśnieniem i dlatego tak jest. Mogą być też bóle mięśni, kości. Przy Was widzę. No i w sumie na razie tak tyle, nie? Czas, czasem może Was tam pobolewać lekko żołądek. Może od tego też być migrena, także pamiętajcie o tym wszystkim w zdrówku. Pozdrawiam Was serdecznie, drogie rybcie. Życzę radosnych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, spełnienia najskrytszych marzeń. Buziaczki, do usłyszenia.